W tym roku już poszło oficjalnie zawody Hobby Horse, a lekkoatletyka w tle. Na imprezę zaprasza wójt gminy Szemud Ryszard Kalkowski, a organizatorami jest Gmina Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji wraz z Kaszubskim Klubem Sportowym Sfora. Przygotowaliśmy trzy występy w czterech kategoriach wiekowych: do 6 lat, do 9 lat, 12 i powyżej 15, właściwie tam już jest bez ograniczeń. Te konkurencje różnią się ilością przeszkód, które będą, wysokością przeszkód, przez które dzieci będą skakać, no i trudnością rozstawienia tych przeszkód na padoku. Na koniec z kolei przewidujemy konkurs potęgi skoku, czyli to jest taki skok wzwyż z hobby horsem. Tam jest zapisanych w tym momencie 40 osób, więc będzie rewelacyjnie. Tak naprawdę hobby horse są bardzo zbliżone do lekkiej. Jest tam dużo biegania, jest tam dużo skakania, więc bardzo podobne. Też przedział wiekowy jest taki, który nam bardzo odpowiada, jeżeli chodzi o rekrutację dzieci do klubu. Więc liczymy na to, że kilka osób z dzisiejszych zawodów przyjdzie i będzie regularnie trenować, a już widzimy utalentowane dzieci, których rodziców i dzieci namawiamy do wzięcia udziału w treningach.